Witam Państwa we wtorek, 19 dnia stycznia. Dziś na parze euro-dolar nie obserwujemy większych zmian. Notowania cały czas znajdują się w szerokiej konsolidacji ograniczonej poziomem 1,3393, a także 1,3306. To są dwa kluczowe poziomy na tę chwilę dla notowań głównej pary walutowej i wciąż jeden i drugi scenariusz jest równie prawdopodobny, czyli scenariusz wzrostowy i scenariusz spadkowy. Wszystko będzie zależało od tego, który z tych poziomów pierwszy zostanie pokonany. Natomiast większą zmienność obserwujemy na polskim złotym, a to za sprawą lepszych danych o produkcji w styczniu. Dane rok do roku wyszły na plus, a więc zaskoczyły inwestorów i tym samym polski złoty zaczął się umacniać w relacji do głównych walut, a także do amerykańskiego dolara i tym samym po teście 3,15 zł, czyli po teście tego oporu, zbliżamy się do linii wcześniej przełamanej, linii poprowadzonej po lokalnych szczytach, która teraz jest najbliższym miejscem wsparcia, a więc te okolice 3,11 zł, 3,12 zł to najbliższy rejon wsparcia i dopiero powrót pod tę linię mógłby przyczynić się do powstania jeszcze większej fali umacniającej polską walutę. Na razie jesteśmy przy kluczowym wsparciu. Natomiast dobre nastroje wśród Amerykanów. Dziś już sesja na Wall Street odbędzie się normalnie i tutaj znajdujemy się w okolicach linii trendu wzrostowego. Wcześniej linia ta była wielokrotnie testowana i za każdym razem doprowadzała do powstania ruchu wzrostowego. Tak jest i też tym razem, jak na razie kontrakt po teście tej linii zaczyna nam zwyżkować. Natomiast WIG20, kontrakt na ten indeks osiągnął dzisiejsze maksimum na poziomie 2506 punktów i na razie z tego poziomu obserwujemy lekkie cofnięcie, ale koniec końców wydaje się, że mamy tutaj szansę na wzrost przynajmniej do górnego ograniczenia w tym niebieskim kanale spadkowym i dopiero wybicie tego kanału mogłoby powodować tutaj jeszcze dalszy wzrost. A po szczegółowe komentarze i analizy zapraszam na xtb.pl do strefy analitycznej.